Nigdy nie jest późno. Kilka dni po swoich czterdziestych piątych urodzinach Andrzej Gołota otrzymał niezwykły podarunek.
Upominek, a raczej cały wór upominków, przyjechał z Żywca. Stamtąd pochodzi ich autor, młody rysownik i malarz Krzysztof Paciorek, twórca obrazów, rysunków i komiksów o Andrzeju Gołocie.
No zawsze miałem dwie pasje. Interesowałem się boksem, a druga pasja była związana z, z malarstwem, z grafiką. I kiedyś wpadłem na pomysł, żeby, żeby robić komiksy o tematyce bokserskiej. Zacząłem robić te komiksy dla pewnego portalu o boksie. No i pewnego razu zauważyła mnie pani Mariola Gołota. Spodobały się jej moje komiksy, zadzwoniła do mnie i zaprosiła mnie do Warszawy.
To było dwa lata temu. W tym czasie artystyczny dorobek Paciorka znacznie się powiększył. Między innymi o dwa nowe komiksy: Gołota kontra Bowe trzy i Rocky siedem.
Andrzej Gołota jako bohater narodowy nas Polaków i Rocky Balboa, filmowy bohater, legenda związana z boksem. No i postanowiłem sko- skonfrontować ich. Andrzej Gołota zawsze był ikoną, ikoną polskiego boksu. Walczył w czasach, kiedy, kiedy waga ciężka była najbardziej obsadzona, kiedy królował Lennox Lewis, Mike Tyson, Evander Holyfield, Riddick Bowe. To były złote czasy wagi ciężkiej.
dwudziestego trzeciego lutego na gali Polsat Boxing Night Gołota może stoczyć ostatnią walkę w karierze. Starcie z Przemysławem Saletą w cyfrowym Polsacie. Transmisja w systemie pay-per-view i telewizji internetowej I P L A.
Artur